Widzowie, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A teraz chcę wam pokazać, jaki jest najczęściej oglądany film przez moich widzów, czyli też w sumie przez was. I z tego co widzę, to chyba ten 145 wyświetleń. No ale co, wchodzimy w kanał. To jak widzicie, robię dla was kolejny filmik. O, tutaj, to sobie go szybko dokończyłem, tylko czekałem na miniaturkę. To jak z openingu, bo wiecie co, ja sam zrobię miniaturkę. Ja sam zrobię miniaturkę i już przechodzimy do tematu głównego. Jak widzicie, ten film możecie już sobie spokojnie obejrzeć. Także no, jak chcecie, to fajnie by było, gdybyście oglądali tu playlisty, nowa playlista. Ja sam się tutaj dużo dowiaduję, co nie? Dobra, jakieś statystyki. A, tu będzie dobra. <laughs> Statystyki, kurde byle. No. No dobra, to od początku. I teraz gdzie to było? Pokaż więcej. Nie, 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 to nie było tu. Widzowie, jesteśmy już społecznością liczącą 49 osób, no bo jeszcze ja wiadomo, nie? Jak to wygląda? Nie, tylko Polaki nie oglądają. Chyba tak. Dobra. Shorts nikt nie ogląda. Wiem! Bo kto ma to oglądać, skoro nie ma żadnego shortsu? Nie. Dobra, nieważne. Przegląd. 1,7 wyświetleń. To jest od początku. Niby nie wiem, może dzisiaj się nie liczy. O, to będzie chyba tu, co nie? Nie.
A jakbym szedł pokaż więcej. O! A, dobra, to może jednak nie. Może jednak nie. <laughs> Ile? Gdzie to było? Zapomniałem. O! Jest! Znalazłem, widzowie! Najczęściej oglądany mój film to... Otwieram pudełko. <laughs> No dobra, okej. Fajnie. Krótki filmik, 161 wyświetleń. No i spoko. Drugie miejsce to nowe oferty w sklepie, możliwe grają we wszystkie mapy, 139 wyświetleń. Wiecie co, ja mam takie wrażenie, że to jest trochę niewiarygodne. Ja wejdę tu, bo tu widzicie, mam 45 wyświetleń. Także to jest chyba... Czekajcie, widzowie. Dobra. Mam nadzieję, że nie było słychać głosów w tle. No i wchodzimy w wideo. Tu wiadomo, premiera. Kręcimy kołem Stratos. 7 wyświetleń. Zagrałem nowy rankę. Sezon Fortnite stało się to tylko 4 wyświetlenia. Czemu mojego Fortnite'a nie oglądać? <laughs> Dobra, nieważne. Gramy nowe mapy z Workshop. Tutaj 49 wyświetleń, więc fajnie. 87 wyświetleń zebrał film Jajkeron w pojedynku z mapami opublikowany 4 dni temu. A tylko 3 Stumble Guys Long Play 5. Natomiast Stumble Guys Long Play 4, Long Gameplay właśnie, Long Gameplay, jeśli nie umiem się przyzwyczaić, 145 wyświetleń. Otwieram pudełko w Stumble Guys 161, nie 160 chyba w takim razie. Chyba że tutaj po prostu nie policzono mojego oglądnięcia, jakby tam było. Zagrałem w Block Dash Endless z Bombellusią Nelą i stało się to 47 wyświetleń, opublikowane 10 dni temu. Stumble Guys Gameplay 3, 49 wyświetleń, 11 dni temu. 74 wyświetlenia, zagrał nowy update 0.66.2 Marvel.
2 tygodnie temu, czyli Stumble Guys Long Gameplay in BDE #2, 42 wyświetlenia. Stumble Guys Long Gameplay #1, 8 wyświetleń, a wcześniej więcej, bo 16, kręcimy kołem festowym. Ok. 13 wyświetleń Stumble Guys Gameplay. Dwójka. Gra mapy z Stumble Workshop i zajawka nowego update'u. Chyba dobrze to napisałem, co nie? No to 15 wyświetleń. Dalej gramy kolejne wydarzenie. 20 wyświetleń. Stumble Guys Gameplay 1. To 18 wyświetleń. Gramy w wydarzenie Laser Dash 33 wyświetlenia. Gram Stumble Up S i stało się to 47 wyświetleń. 56 wyświetleń, gramy w wydarzenia. Ok. Gram pierwszy raz w Fortnite i stało się to 93 wyświetlenia. Yo! Dobra, jest ok. Nowe oferty w sklepie możliwe grania wszystkie mapy. 104. Ile? 140 wyświetleń. Co jest, widzowie? Ale wylecicie z tym oglądaniem. Wow. Dobra, gram z innym youtuberem. Gra to syty wyświetleń 30, a 31 to film. Czy zakręcę nowym kołem. Skończymy Stumble pa, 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 i dostałem nowego skina 42 wyświetleń, 59 wyświetleń. Eccentric in Block Dash. No, Skieronik 1, 2, 3. No co tutaj, jak widzicie, tylko kawałek drugiej fazy był. W pierwszym był small problem. No dobra. To 34 wyświetleń. Moja nowa mapa Pizza Tower. Nowe rzeczy w sklepie. Chociaż o tym nie powiedziałem, ale okej. No to 47 wyświetleń. 41 wyświetleń zebrał film kolejny mapy MrBeast Workshop Part 2. Laser Dash i kolejne mapy z Workshop tutaj. Wyświetleń aż 82. Także ja jestem, widzowie, zadowolony, że jakby dla mnie to zawsze zadowala taka liczba, co nie? Niektórych youtuberów to 10 tysięcy wyświetleń to już jest depresja, a dla mnie depresja jest zero wyświetleń. Ale chyba żaden film mój nie ma zero wyświetleń, co nie? Dobra, 204 wyświetlenia, nowe update 0.64.1. Nowe mapy od MrBeast w warsztacie Stumble Guys, 10 wyświetleń. 16 wyświetleń, dzięki za 10 subów, no i fajnie.
No fajnie. Blog SNDSCP z Ice Jimmy 14 wyświetleń, czyli jakoś dobrze ten film się nie wybił. No. Blog z Kieronik GTI Pro Rolnik, coś tam, coś tam. 32 wyświetlenia. 9 wyświetleń turnieje, wydarzenie i koła, czyli podsumowanie mojej słabej formy, ok. No co to jest, widzowie, jakaś transmisja? Bo to była transmisja. Gdzie jeszcze? Była jeszcze jedna gdzieś. I właśnie, widzowie, gdzieś mi to się zagubiła jedna transmisja. Nie wiem. No to 22 wyświetlenia mój pierwszy live'ik. Tak, to był pierwszy czy drugi? No nie wiem nawet. 55 wyświetleń. Mój pierwszy film, jak to ma wyglądać? No i fajnie, nie? Jakby ja z tych liczb jestem zadowolony. 41 subskrybentów. Wow. Sobie oby tak dalej. A. 1652 wyświetlenia mam w sumie. Nie tak. PrzemosPros to. No. No, widzowie, staty. Dla mnie mi się podoba. Mi się podoba i bardzo wam za to dziękuję. Bo tą pasję mogę rozwijać tylko dzięki wam, nie? Gdyby nie wy, to by nic z tego nie było, nie? Nie miałbym takiej motywacji, jaką mam od was. Dzięki wam. Patrzcie to. Wczoraj miałem ile w sumie?
Widzowie, kręcimy kołem.
O kurde. No tak, zepsuł mi się głośniczek dzisiaj. Nie wiem, jak wy to słyszycie. Może wy coś słyszycie normalnie, ale u mnie
Kręcimy dobrze, Tylko nowy skin.
nie jest za ciekawe.
Celujemy mocą tylko
Tutaj mamy 18 na 90 Evil i 16 na 95 Stratosa.
Aha. Dobra, to było dziwne. Ty, patrzcie to.
A, super.
Let's go za 60 minut w ogóle.
Więcej nie ma.
Tak jakiś
I patrzcie, to
bokser.
może już minęły 2 dni mniej więcej. Co nie? W sumie od opublikowania tego filmu. Właśnie. Publikacja, kiedy to nagrałem, to w ogóle zupełnie co innego. No właśnie, no tak. Mhm. Dobra, nie wiem. O! Wydaje mi się, czy jedno wyświetlenie przybyło. Chyba tak. O, i... O, bo jedno się zmalało. Dobra, nieważne. To tylko głupie statystyki przecież. Nie. Jak jest wyświetlenie, to nie da się go Tak wiem, to jest to za dobrze nie wygląda, ale obiecuję wam, że przed wakacjami jeszcze uda mi się to zmienić. Tak jest dlatego, no bo po prostu na razie jeszcze nie mam dostępu do jakichś super mega rzeczy, nie, także musicie się niestety zadowolić taką jakością filmów, jaka jest, takim logiem. <laughs> Boże, co to jest? Dobra, nieważne. No i tak. Wejdźmy sobie jeszcze, może coś jeszcze zobaczmy. No tak. Wejdziemy. Nie prościej, no raczej prościej. Aha. Ostatni przesunę, dobra, super. Mhm. Czekajcie. Sobie trochę tak statystyki. I tyle. Tyle, tyle, tyle. Ej, nie wiem, co ja gadam nawet, dobra, nie po prostu. A, to jest liczba ile filmów wtedy. Widzicie, nie publikuję tego tak, nie publikuję tych filmów jakoś regularnie, tylko są one tak jednego dnia nie ma w ogóle, następnego jest kurczę 5, ale to wam powiem może jak to wygląda, ile ja mam filmów teraz jeszcze do wstawienia. W sensie ile mogę tak naprawdę wstawić, nie? To patrzcie, filmy, utwórz, prześlij, wybierz pliki. No dobra, to są zrzuty ekranu. To nie, to akurat nie. To, bo to jest ta nagrywarka. To było. Tego to nawet nie ten. Tego chyba nie, bo to mniej więcej od tego do... O, to były te wszystkie... Tu miałem przymiarki do grania w Fortnite, ta pierwsza przymiarka. Tu gdzieś pamiętam są przymiarki do grania w Fortnite. Tu jest chyba film z Forta, a tu jest przymiarka taka jedna, nie wiem, co mi nie wyszło. Bo coś tam tego. No to mniej więcej Fortnite jest, to mniej więcej chyba dotąd. Może dotąd. Może dotąd.
To jest, a to jeszcze się nagrywa. Ja teraz bym to opublikował. To, tak. To jest... To czy co? Nie, to jest... Dobra, nieważne, nie wiem. Nie pamiętam. To X sobie kliknę, ok? Dobra, więcej ty przeglądać się chyba nie będę. Co to jest panel? Panel. A. Okay. Let's go! Jaka liczba! W ciągu mniej więcej tak jakby powiedzmy, że całego lutego. Tylko trochę przesuniętego. Jakby inaczej, dzisiaj jest 20, tak? No, nie chce mi się, nie mam czasu, nie? To powiedzmy, że gdzieś tak od połowy lutego, mniej więcej, przybyła mi prawie połowa całych moich subskrypcji, co nie? I widzowie już ponad, no bo z dniami, co nie? Chyba. Właśnie, chyba. To ma znaczenie. Nic informacji. 23 stycznia. A, to jeszcze nie z dniami. To będzie jak dzisiaj to jest środa, to czwartek będzie 21, 22 będzie piątek, czyli w tą sobotę, widzowie, minie 2 miesiące od założenia tego kanału. I chyba 27 marca miesięcznica jakby opublikowania jakiegoś tam filmu. Pierwszego, co nie? No dobra, no to chyba tyle z mojej pogadanki. Ik, hik, ik, hik, ik, hik. No.